Zgłosiła się do mnie duża chińska firma AWT China ze swoimi ogniwami, celami. Dostałem 8 sztuk, żeby je przetestować dla Was. Zobaczymy, jak wygląda zawartość pudełka. Przyszły do mnie z Europy. Szybko i bezpiecznie. 8 sztuk będę chciał zamontować w tej obudowie. Ona jest 16S, ale mogę też zrobić 2 razy 8S. I wtedy będę miał 24-woltowy magazyn energii. Ja zrobię jeden raz 8S. W obudowie dostajemy 4 cele, busbary takie do łączenia między poszczególnymi modułami, ogniwami i tutaj w obudowie znajdują się przekładki plastikowe. Ogniwa są starannie opisane. Producent AWT, 314 Ah, model MB31 LiFePO4. Tutaj mamy jakieś certyfikaty. Od spodu jest zwykła folia, niebieski zawór bezpieczeństwa i kod QR. Każda cela ma dokładnie pokazane, gdzie jest plus, gdzie jest minus. I z takich ciekawostek dość trudno ściąga się te zabezpieczenia. Zawsze one tak jakby same spadają, a tutaj są dość mocno zgrzane. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o równoległość. Nie widać wypukleń. Wcześniej badałem to, sprawdzałem linijką i one są lekko wklęsłe, także jest to normalna klasyka. Sprawdziłem kody QR i na razie zapisałem Wam daty produkcji. 9 grudnia 2024 i 8 grudnia 2024. 4 są z 8 grudnia, 4 z 9, ale w jednym opakowaniu były 3 z 9, 1 z 8, a w drugim opakowaniu były 3 z 8, 1 z 9. Czyli są wymieszane. I pora, żeby zobaczyć, jakie jest napięcie.
Tutaj ja sobie będę jakoś to musiał inaczej ustawić. Napięcie będę mierzył dokładnie w tych miejscach. Będę Wam mówił na głos i będę je zapisywał. Tutaj nie dam rady kamery umieścić. 3, 2, 9, 6, 3, 2, 9, 6, 3, 2, 9, 6, 3, 2, 9, 8, 3, 2, 9, 7, 3, 2, 9, 7, 3, 2, 9, 6 i ostatni ósmy 3, 2, 9, 7. Rozbieżność jest taka: 9, 6, 9, 8, 3000 V rozbieżności między nimi. Pewnie pasowałoby je złączyć razem i wyrównać przed założeniem. A zrobię to, wyrównam je przed dalszym montażem tu w obudowie. Czy ogniwa trzeba wyrównywać? Tutaj widzieliście, że była różnica 0,003 V. To nie jest dużo. Ale jeżeli macie czas, a takie wyrównanie to jest 24 godziny, wystarczy, to lepiej to zrobić. Po pierwsze, sprawdzimy sobie, czy wszystkie te mocowania są sprawne, bo potem już przy montażu magazynu energii będzie niewygodnie dla nas, jeżeli okaże się, że któreś z ogniw jest uszkodzone. Po drugie, zobaczymy potem, po wyrównaniu, czy wszystkie ogniwa uzyskały odpowiednie napięcie, czy któreś z nich w sposób szczególny nadal nie odbiega od normy. Kolejna rzecz, czasami pytacie się mnie, czy BMS jest potrzebny. Ja uważam, że jest konieczny. Połączenie nawet dwóch ogniw ze sobą powoduje, że suma napięć ich nie będzie, nie znaczy, że każde napięcie jest znakowe. Ogniwa mają dość ciekawą charakterystykę ładowania i rozładowania. Przez długi okres czasu jest prawie linia prosta, a pod koniec przy 98% naładowania zaczyna napięcie iść bardzo mocno do góry.
I jeżeli jedno z ogniw uzyska 99% naładowania, a drugie 95%, to zacznie te 3,5 V być coraz wyższe na nim jednym. I w pewnym momencie, mimo że suma będzie te 14,5 V, bo tyle w LiFePO4 wynosi suma napięć, to jedno z ogniw jest w stanie uzyskać jako pierwsze 4 V i następnie dalej dążyć do coraz wyższego napięcia. Pozostałe będą miały 3, 5 i 3,5 V. Także ulegnie ono uszkodzeniu, a nawet przy dużym pechu zapali się. Ta sama sytuacja jest w drugą stronę. Jak rozładowujemy ogniwa, zawsze któreś z nich pierwsze dobiegnie do mety, uzyska 2,5, 2,6 V, ale całość może jeszcze mieć napięcie bezpieczne. Pozostałe będą miały na przykład 3 V. I nadal system nasz będzie brał napięcie z całości, tym samym jeszcze bardziej obniżając napięcie na tej jednej celi. BMS mierzy napięcie indywidualnie na każdej z celi. I jeżeli którakolwiek z nich uzyska napięcie niższe niż 2,65 lub inne, jeżeli założymy inne, wyłącza całość. Jeżeli którekolwiek z nich uzyska napięcie większe niż 3,6 V albo 3,65 V, też zależy jak ustawimy, wyłączy resztę. Interesuje go suma napięć, ale jako taka funkcja informacyjna, a tak naprawdę bada poszczególne napięcia na poszczególnych celach. Dlatego bardzo ważny jest BMS i ja uważam, że nigdy, ale to nigdy nie wolno Wam podłączać tych akumulatorów więcej niż jedna sztuka, szeregowo, bez BMS-a. Pierwsza bateria założona i ofoliowana. Ostatnia cela jest bez naklejki i widzimy, że są naprzemiennie. Patrzymy na kod QR. I łatwo jest sprawdzić naprzemienność. Ciekawą cechą obudowy jest to, że nie trzeba tego tu skręcać. O, wkłada się siłowo ostatnią celę, ale no, bezprzesadnie, a obudowa utrzymuje całość. To będzie puste. Dynamometrycznym teraz trzeba śrubokrętem dokręcić to. Jest jedno.
Jest i drugie. Dobra. Znowu klucz dynamometryczny. No, udało się tutaj to połączyć. Dokręć może. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Czyli mamy już wyjście. Teraz tym przewodem połączymy plus z tym plusem. Normalnie byśmy użyli tego przewodu, dość grubego, ale robimy tylko 8S, w związku z tym musimy sobie poradzić. I dodatkowo jeszcze puszczę stąd zasilanie do BMS-a. Już jest wyprowadzenie oryginalne, dodatkowo dojdzie jeszcze. No i na końcu połączenie tego z pierwszym ogniwem i założenie tych busbarów, dokręcenie ich, zamknięcie obwodu. I tyle, będzie działało. No, oczywiście obudowa, izolacja i podłączenie do ładowarki 24V i przebadanie całości. No, już. O. I włącz. O, zadziałało. I co teraz mamy? Baterie słabe. Trzeba pewnie teraz, musi się z chmurką połączyć, powiedzieć mu, że jest ten 24V system. Pamiętasz?
No.
Dobra, to połączymy się z nim. A, zobaczmy, czy widzi. 8 widzi. Czy to jest nieostry obraz? O. 8 widzi ogniw, ale myśli, że ma być 16. Dlatego trzeba go teraz przestroić. Co ja zrobiłem sobie?
Połączyło się tak.
Dałem niby 8C, że jest.
Ładny, duży ekran. 98. Dobrze, w komórce masz to samo, nie? To jest ten sam. Czyli baterie działają, magazyn działa. Jakbyśmy dawali 2S, 2P, S8, no to tutaj ważny byłby bezpiecznik między nimi, żeby one były zabezpieczone. Zresztą tutaj też można dać bezpiecznik 100 czy tam 200 amperowy. Jeżeli 200 amperowy, to ten przewód proponuję dać grubszy, bo to jest na 100 parę amper. Na tyle wystarcza. No bo ten czarny minus jest ambitny. No i zobaczymy pojemności, jakie są. Ale to tej firmy to można ufać. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.